Film twórców Pixar opowiada historię pewnej dziewczynki i jej małych pasożytów, które siedzą w jej głowie. Bajka, która opowiada o sytuacjach z życia wziętych i uczy dzieci zrozumienia emocji. Stwarza emocjonalny problem dla oglądających dorosłych i posiada niesamowity humor, który rozbawi młodszych widzów.
Mogę już sobie przekląć?
Masz problem, jak powiedzieć dziecku o przeprowadzce do innego miasta? Ten film doskonale pokaże ci, jak tego nie robić. Ta wesoła, momentami wzruszająca historia poruszy nawet najbardziej zamrożone serca. Studio Pixar już nieraz pokazało klasę, tworząc wzruszające i niesamowite historie takie jak Odlot czy Gdzie jest Nemo, które wyciskają łzy z oczu niczym słynna polska cebula. Jeśli myślisz, że jesteś za stary, to uwierz mi, że nic bardziej mylnego. Niby zwykła bajka dla dzieci, a tu proszę, fantazja o przystojnych facetach.
Come, fly with me, gatinha.
Spokojnie, spokojnie. Dla panów może mniej kuszące, ale zawsze. To głos Małgorzaty Sochy, która poradziła sobie rewelacyjnie, wcielając się w rolę radości. Oczywiście nie zabraknie tutaj gniewu, który jest czynnikiem zapalnym wszystkich kłótni, czy u starszych, czy u młodszych. Nie zapomnijmy również o odrazie, która na widok twojej twarzy uciekłaby z krzykiem do pamięci krótkotrwałej. Strach to typowa boi dupa, dzięki której za dzieciaka nie narobiliśmy sobie niepotrzebnie kuku. Jest również smutek, który na samą myśl przyprawia ludzi o depresję, lecz tak jak dowiadujemy się w bajce, jest ona nieodłącznym elementem ludzkich emocji. Jeśli nadal wahasz się, czy włączyć tę bajkę, ja ci odpowiem. Na co ty jeszcze czekasz? Film można obejrzeć od dłuższego czasu w internecie. Jeśli się podobało, zostaw łapę w górę i subskrybuj kanał, bo czeka nas więcej takich emocjonujących przygód jak ta.